Tam patrz, Patryk, tam. I machaj ręką. O!
Odbicie.
Tak, chodź podejdziemy bliżej, to będzie nas lepiej widać. I to jest ta chora ręka twoja.
Tak.
Machasz.
Będzie dobrze, z ręką będzie dobrze, tylko muszę się trzymać tego, czego mówię.
Ty chodź jeszcze, chodź, chodź. Bo ja myślałem, że tylko ja się tak garbię. Ale ty też taki trochę przytłoczony ciężarem egzystencji.
Nie, no widzisz, jak ja chodzę, jak stara babcia.
Nieźle chodzisz. Nieźle chodzisz.
Dzisiaj jeszcze nieźle, ale mniejsza o to, jakie odwiedziny, nie?
A, no właśnie. No właśnie.
No, idę sobie na Uban, a tutaj minister irokez.
To minister to mało powiedziane. Mówiliśmy Sir Tomek. Lord Tomasz.
No.
Lord Tomasz.
Ale dobrze, że chociaż posłuchał i przyszedł się przywitać, no.
Powiem ci, że spotkanie z Irokezem było dla mnie bardzo miłe.
Bo nie przyszedłby.
Naprawdę było bardzo miłe.
A on był miły?
Bardzo. I żeśmy sobie parę rzeczy wyjaśnili.
To dobrze.
Uważam, że to była bardzo potrzebna rozmowa.
Ale on, ja ci mówiłem, on nic do ciebie nie ma, Jacek.
No ja się bardzo cieszę. Patryk, masz tu tyle pieniędzy, możesz sobie kupić przecież, no.
Ech, to jest normalne. No zaraz kupię,
No mam nadzieję.
ale zapalić chcę teraz.
No, <laughs> rozumiem.
Jacek, ja mam papierosy i podnoszę. To jest jakieś takie przyzwyczajenie, wiesz?
Ja wiem, wiem. To jest po prostu nawyk, taki masz.
No bo zobacz, jak to wygląda, nawet ludzie. Masz 5 dych i tą ręką podnosisz i ktoś widzi, że...
Ale ty masz nie tylko 5 dych, Patryk. Tu masz tylko 5 dych. A jakbyś się tam dobrze po tych kieszeniach powiskał, to...
No, no, ale to jeszcze mam pieniądze tak o, z kubeczka.
No ja wiem przecież, no wiem, że na kubeczku to jest, wiesz. Posłuchaj, czy ty wyjaśniłeś sobie z Irokezem? Bo ja sobie z nim wyjaśniłem.
Nie, ja z nim nic nie będę wyjaśniał, bo ja z nim nie mam, Jacek, nic do wyjaśnienia. Ja mu dałem spokój tak, jak on chciał, więc myślę, że to jest wyjaśnione. Ale to on jakoś nie może mi dać spokoju, bo chodzi, no i gada na mój temat.
Nie, ja myślę, że wiesz co, to jest jakoś troszeczkę inaczej. Ja bym chciał, no, wiesz co, może inaczej. Gadałem z Irokezem i ja też rozumiem pewne rzeczy, wiesz? I myślę, że powinniśmy wszyscy jakoś nabrać większego zrozumienia do siebie i sympatii i tyle, no.
Ja rozumiem, że on...
Irokezowi się bardzo odmieniło i niech mu tam jak najlepiej się wiedzie. O, zobacz.
Tak, ale to ja cały czas to powtarzam.
Jaki hipopotam z ptaszkami, widzisz?
No, apteka, nie?
Czy ty wiesz, że hipopotamy to są bardzo niebezpieczne zwierzęta?
Tak, tak. Potrafią nawet lwa
O, tak. O, lew ulicy berlińskiej.
ogryźć. Gdzie kupiłeś?
Co?
Kurwa, się żyje, kurwa. Przepraszam.
Co ci kto urwał?
Gdzie kupiłeś? Nic nie kupiłem.
Idziemy, Patryk.
Idę tam, ja idę sobie po piwo i jak coś to będę czekał. Ty jedziemy nad to jezioro czy nie? Bo pogoda jest.
Do zobaczenia.
Dobra.
Wiadomo o której. No właśnie, jest taka propozycja, żeby pojechać nad jezioro. O! I Łukasz zmienił temat. Delikatnie, z Irokeza. I bardzo dobrze. Niech mu się wiedzie jak najlepiej. Może i do ciebie się tak los uśmiechnie kiedyś.
Daj Boże, daj Boże.
No. Może do mnie się uśmiechnie kiedyś tak.
Ja nie potrzebuję pieniędzy na utrzymanie, ja potrzebuję domu.
No i Irokez ma i to, i to, i jeszcze tamto też ma.
No i niech ma, i dobrze.
I tamto, i tam, te też ma.
I niech mu się wiedzie, ale...
<laughs> Wszystko ma. Nie, ja się bardzo cieszę, wiesz, ale cieszę się, że
Ja też, szczerze się cieszę z tego, że...
posłuchaj, to raz, a dwa, że jest bardzo duża sympatia pomiędzy mną i Irokezem. I to spotkanie dzisiaj właśnie to udowodniło.
Ale widzisz, przytył, nie? Całkiem inny chłop.
No, przytył to nie jest dobre określenie, nabrał masy. O, to tak należy powiedzieć o mężczyźnie.
Tak. Tak mówię.
Wygląda w tej chwili jak taki zdrowy niedźwiedź.
Bardzo dobrze, bardzo mnie to cieszy, ale nie powinien zapominać o kolegach, tym bardziej po tylu latach. Ja nie chcę pieniędzy ani nic, ale żeby tylko wpadł od czasu do czasu, pogadał, zapytał.
No to był. No to był. Posłuchaj,
Ale mówię ci, że jak mnie zobaczył, to głowa w dół.
Patryk, spójrz na to pozytywnie. Ja ci powiem, co jest pozytywnego w tej sytuacji. Powiedziałeś dzisiaj do mnie i to się nagrało na kamerze. Jest dowód.
No.
Powiedziałeś coś takiego. Nogi Irokeza były gorsze niż moje ramię.
Tak, tak.
Powiedziałeś tak? A jak chłopak dobrze skończył? On dopiero zaczyna.
To znaczy ja słyszałem, że on z tymi nogami ma teraz straszne problemy.
On dopiero zaczyna. Nie ma, bo pokazywał mi. Są zdrowe.
Tak?
Tak.
Tak.
Są zdrowe.
Ale piszczele czy stopy?
Pokazał mi.
Bo ja słyszałem, że ze stopami ma problemy.
Patryk, jest wszystko w porządku.
No to dobrze.
Ok? Ale chcę znaleźć pozytywną informację w tym wszystkim.
Bardzo dobrze.
Ty też tak możesz. Ty też możesz być taki przy takiej masie mięśniowej.
Też tak mogę. Też tak mogę. Mogę tutaj wejść?
No jasne, że tak.
To do zaraz.
Do zaraz, do zaraz.
Tylko kartę kupię.
A ja będę nagrywał głos twój.
Chcesz coś do picia?
Zobaczymy, jak mówisz po niemiecku, bo masz mikrofon. Nie, ja dziękuję za picie. A ty tylko bezalkoholowe proszę.
Ja nie piję alkoholu.
No, mam nadzieję.
Ja piję orężadę polską.
Ja.
Halo?
Dobra,
Schönen Tag für dich.
Bitte das und Ladenkarte Lebara 10 Euro. Nagrało się trochę tego niemieckiego.
mam nadzieję. Nie słyszałem, ale na pewno się nagrało.
Nie potrafię, wiesz, na tyle, żeby się dogadać, to potrafię. Bez problemu.
Kiedyś myślałem...
Ty, zobacz, popatrz jak normalnie z filmu Buñuela. Facet z choinką, widziałeś? Facet z choinką jedzie w lato, w kabriolecie. O, widziałeś?
No,
Przerwałem ci, przepraszam, ale musiałem to sfilmować.
facet z choinką o tej porze roku, no to trochę
I to jest najlepszy dowód na to, że żyjemy w symulacji, że to jest tylko gra komputerowa. Coś się w algorytmie pomyliło, rozumiesz, nie ta pora roku.
no, pomylił, no dokładnie, a może nie, może sobie kupił sadzonkę, wiesz, wsadzi sobie do zimy, będzie ładna, nie?
Może tak.
Robią tak Niemcy.
Myślę, że jak ktoś jeździ takim kabrioletem, to nie musi sobie wsadzać sadzonki. To mu przywożą ubraną od razu, <laughs> gotową, ze wszystkimi daniami
Nie wiem, ja bym chciał choinkę i wszystkie dania.
wigilijnymi. No właśnie. I co tam kupiłeś?
A musiałem kupić kartę do telefonu.
A, rozumiem. A papieroski?
O, zapomniałem, ale to po drodze gdzieś kupię.
O! No i idziesz, idziesz. A dlaczego masz, przepraszam, że pytam o takie rzeczy, rozsznurowane buty? Taka moda, czy...
Nie, mam tak napuchnięte stopy.
A no właśnie, tak pomyślałem. Że nie możesz ich w ogóle zasznurować, tak?
No. I nigdy nie podawałem w nie, widzisz.
Rozumiem. A jak mam, zobacz, ja mam brudne z kolei buty.
Napuchły.
Moje są tak brudne, że nawet nie mogę ich domyć.
Ale myślę, że to, że dzisiaj tak dobrze chodzę, to wpływ miało duży, że wczoraj bardzo dużo na siłę chodziłem, wiesz.
Aha.
Aż łzy miałem w oczach, bo naprawdę kilometrów robiłem, ale no chodziłem, musiałem. Po pierwsze, a po drugie podejrzewałem, że to mi pomoże. No i się nie dziwiłem. Jacek, ja jak wstać chciałem, to spod banku, to ja opierając się szyby, ciężko mi było wstać.
Posłuchaj.
Ludzie mi pomagali.
No, powiem ci, że widać, że chorujesz, tak? Widać, że jesteś chory, ale chodzisz.
No. I widzisz, nigdy nie podawałem w stopy ani nic.
Posłuchaj, mówi się, że aktywność fizyczna jest bardzo ważna, wiesz, do wychodzenia z tego problemu, który ty masz. I to sam potwierdzasz, tak, że rozchodziłeś.
No tak. Trzeba ruchu, bo jeżeli mięśnie się zastały, tak, ja zauważyłem, że jak miałem wychodzić ze szpitala i tak spojrzałem na swoje uda,
Mhm.
To tam w ogóle tak to zawsze mam jakieś napuchnięte, wiesz, widać, że mają ruch,
Aha.
że żyją, nie? Tak jak normalnie, no są sztywne, nie?
Wiesz, ale tak samo jak...
A jak wychodziłem ze szpitala, to Jacek, ja nie mogłem chodzić, to raz, a dwa, te uda takie zwiotczałe były. Tak jakby tam w ogóle nic nie było, nie?
Posłuchaj, tak samo jak twój układ krążenia czy ścięgna, mięśnie potrzebują ruchu, tak samo twoja psychika tego potrzebuje. I ty musisz sobie jakoś głowę zająć, bo wiesz, to jest choroba
No to tak, to jest prawda.
głowy przede wszystkim.
Tylko nie wiem, w jaki sposób teraz. Internet mnie nudzi.
No dobrze, ale możesz właśnie skorzystać z zaproszenia Łukasza nad jeziorko. Mówił przed chwilką, że zaprasza nas nad jeziorko. To jest jakaś aktywność i fizyczna, i towarzyska.
Ale czy ja wiem, ale po co tam ani się nie wykąpiesz teraz, bo
Ale grilla sobie zrobimy. No?
grilla sobie zrobisz. Pod warunkiem, że nie ma zakazu. Ja z tego odpadam, bo pojedziemy z uparciem na grilla, a się okaże, że nie można, tak jak na Schlachtensee.
To co, to zrobimy mimo zakazu grilla, najwyżej mandat zapłacimy. I będzie przygoda.
Taki bogaty jesteś? <laughs>
Patryk, nie będę ci liczył, kto z nas dwóch jest bogatszy.
Jak jesteś taki...
Nie będę ci liczył.
Dobra, dobra. Pieniądz rzecz nabyta, jak to się mówi, nie?
Ile tam w tym zeszyciku twoim stało? To był kwiecień?
Nie, zeszycik,
Kwiecień 23.
wiesz co się skończyło?
5000 euro ponad.
Wiesz co się stało z tym zeszytem?
No ciekaw jestem. Nie mów mi tylko, że policja go skonfiskowała. Tak?
Nie skonfiskowała, ale wzięła i zaczęli się tym interesować, nagle zaczęli mnie przeszukiwać.
A jak? A jak?
Jak gwizdłem tym zeszytem, to się cały posypał.
Oczywiście, że tak. Oni się takimi rzeczami interesują. No to jest, wiesz, konkretne sumy pieniędzy.
Także mogę doładować?
No jasne, że tak. Oni pytają nie tylko skąd masz, bo to jest akurat oczywiste.
Oni już nie pytają, Jacek, nawet skąd masz. Bo oni wiedzą, że powiesz, że na Ubanie kupiłeś. A wiedzą, że na Ubanach dużo robi, nie?
Poczekaj chwileczkę, a ja tutaj sobie przybliżyłem, o, i tam widzimy Berlin, kolejny kubeczek i kolejne setki euro wpadają tam.
No, ale to już widzisz, to jest Słowak, który przyjeżdża tutaj, nie?
I zwróć uwagę, że on stoi też pod bankiem, o to nawet pokażemy, bo to jest bank.
Zarabiać. Tak, tak.
I on sobie tutaj stoi, siedzi.
Ja próbowałem pod tym bankiem, ale
Nie wychodziło.
Patryk, jakbyś mógł zejść z chodnika, bo tamujesz ruch.
Już idziemy.
Ktoś próbuje przejechać wózkiem.
Tu polska apteka jest.
A, rozumiem.
Jak będziesz kiedyś chciał po polsku do apteki, to tu.
Rozumiem.
Widzisz, masz rację. Kupiłem wszystko, tylko nie kupiłem nałogu papierosów.
No ale tu masz prawdopodobnie drugi kiosk, także masz taką szansę.
Tak, to zaraz gdzieś tam kupię.
A ile teraz wagonik kosztuje?
A nie wiem, bo papierosów nie kupowałem z pół roku.
Czekaj, niech ja zgadnę. Z 5 euro więcej. Z 7, nie?
6, 6 chyba, albo 7, no.
Jakoś tak. I paczka wystarczy na dzień?
Tak, tak. Ja nie palę dużo, a tak normalnie to widzisz, jakie krótkie deptane.
Aha.
Jakoś przyzwyczaiłem się, no.
Ale czasami się znajduje generał, nie? Calak.
Częściej jest tak, że podnosisz i ktoś ci daje. Bardzo często, na przykład na Schloss, jak siedzę pod bankiem, wstaję, to za każdym razem tak jest na przystanku, nie?
Wiesz co, podeszła do mnie wczoraj w Warszawie kobieta i mówi do mnie takim no, niezgrabnym polskim, tak? No ja nie jadła 3 dni z moim mużem, coś takiego, nie?
No.
I czy ja jej dam pieniądze? Ja mówię, ale papierosa pani pali. Całego, mówię, calaka pani ma w palcach i w ustach, nie?
A mogło zapytać.
Ona mówi, a bo poprosiła na ulicy.
To.
Mówię, wiesz, no nie, jak ma papierosy ma, to nie, nie, nie.
No.
No powszechne jest wykorzystywanie właśnie.
W sumie racja. Jacek, mam dobry pomysł.
No.
Zapraszam cię na loda. Mogę?
Wiesz co, posłuchaj.
A ty mnie zaprosisz na co innego.
Na lody chętnie, na loda niezbyt. <laughs>
Na loda względem loda, a nie...
Względem lodów. To ma liczbę mnogą tylko. To, o czym myślisz, ma tylko liczbę mnogą.
Bo sam mam też ochotę, a tutaj są mega.
I jak, lodzik?
No, zobacz, 4 euro, już trochę zjadłem.
Ja podziękowałem, bo to jednak nadmiar kalorii.
Opłacało się.
Ja zawsze w Tobenie, wiesz, się raczę różnymi smakołykami.
A za mną już lód chodził. Wczoraj niby jednego zjadłem, ale było tak gorąco. Idziemy na fontannę usiąść?
Tak, chętnie, oczywiście. O.
O, tutaj z tej toalety małej mnie zabierali.
I to z tej, której drzwi teraz widać, tak? Bo tam jest jeszcze wejście z boku.
Tak, tej małej. Tak. Tam nie są automatyczne i one się zblokowały i ani ja nie mogłem, ani nie mógł ten, co sprząta, nie?
Aha. A po co żeś tam poszedł?
Po co tam poszłem? Jacek, po co ja tam poszłem? Poszłem zażyć śniadanie.
Rozumiem.
To była gdzieś 7, a o 8 już policja i karetka. Nie?
Czyli tam żeś godzinę przesiedział?
No.
A czy to było po właśnie konsumpcji tak zwanej?
Nie, bo jak się zorientowałem, że drzwi są zablokowane, to nie skonsumowałem.
A, rozumiem. Nawet...
A i to drugie, to zapomniałem o tym opowiedzieć. I miałem to całe przygotowane w pompce w kieszeni.
Aha.
Na to założona igła. Oczywiście z deklem, żeby się nie ukuć.
Aha.
I zapomniałem o tym.
Aha.
I w szpitalu, jak na tej izbie przyjęć, zaczęli mnie przeszukiwać.
Powiedziałeś z deklem, dobrze zrozumiałem.
Tak, no bo...
Już rozumiem, rozumiem. No i co zaczęli cię przeszukiwać?
No. Zaczęli mnie przeszukiwać. To ten lekarz to znalazł.
Aha.
I teraz tak. Z wszystkich lekarzy, jacy tam byli, pielęgniarki zwołali i wywiad, że właśnie dlatego mają używać rękawiczek
Aha. Czyli tak pokazowo cię potraktowali.
do każdej osoby. Tak, bo można takie coś znaleźć, nie?
A, rozumiem.
No.
Ale co, rękawiczki nie pomogą nic przecież, jeżeli nie ma dekla założonego. I
Jacek, ale kto będzie trzymał w kieszeni niezabezpieczone?
ja to rozumiem. Posłuchaj, jak tutaj wszedłeś wtedy?
Normalnie, guzik i wszedłem.
Ale jak guzik, tu się na pieniądze wchodzi przecież.
Nie, tu nie wchodzisz na pieniądze, to już jest za darmo.
Tu wystarczy? Patrz.
Całe szczęście jeszcze nie było jakiejś tam, wiesz, syfu mega, nie?
Mhm.
Bo ta toaleta to by się sama otworzyła, nie?
Ale Patryk, wróćmy. Wróćmy, bo ja nie rozumiem jednej rzeczy. Dlaczego nie mogłeś się otworzyć?
Zblokowały się drzwi.
No ale jak się zblokowały? No teraz się nie zblokowały.
Jacek, za każdym razem się będą zblokowywać?
No popatrz, nic się nie blokuje. Nic się nie blokuje, widzisz?
Jacek, ale za każdym razem się będą blokować drzwi?
A może ty nie miałeś siły po prostu nacisnąć?
Nie miałem siły nacisnąć, tylko z tej strony się nie naciska, tylko się je popycha i popycha się je do zewnątrz. A tutaj zobacz, jest normalnie.
Nie popycha się, jest klamka.
Nie ma... A jest klamka, dobra.
Patryk. Klamki nie naciskałeś, zobacz, jest klamka przecież.
Naciskałem klamkę, wszystko, nie mów mi takich rzeczy. Tu jest, o, widzisz, i to się musiało zblokować, że nawet sprzątacz przyjechał i nie mógł otworzyć.
No rozumiem.
Słuchaj, bo jeżeli by się one nie zblokowały, to sprzątacz by otworzył te drzwi.
Ale wiesz, teraz pytanie, czy to nie stało się szczęście w nieszczęściu, bo no dzięki temu ciebie zabrano do szpitala. Wiesz, jakbyś za nie mógł gdzieś, nie wiem, na takiej ławeczce,
Lepiej by było, no.
też byś wezwał pogotowie, tak?
Ja chciałem do szpitala iść z powrotem, nie?
Chciałem, dlatego że się czułem źle. I tak czy tak wróciłbym do szpitala, nie?
A czy w tej chwili czujesz się lepiej, czy też już jest ten moment, kiedy chcesz wrócić?
To znaczy ci powiem, dzisiaj się czuję już w miarę, bo mogę iść, nie?
Mhm.
Ale wczoraj jeszcze było kiepsko, ale tak o względem psychicznie i ten to jest okej. Co to, 10 euro leży, czy mi się wydaje?
To ja będę pierwszy. Nie, no żartuję.
No to tam masz kinderka.
Nie, to jest papierek tylko, to wiesz, to żeby 10 euro wpadło, to trzeba mieć kubeczek.
Dobra.
A ty masz, ale pełen lodów. Jak zjesz lody, to wtedy możemy postawić kubeczek i zobaczymy, czy coś wpadnie.
No kupuję sobie, trzeba kupować, no. Mam ochotę, to dlaczego mam nie kupić?
Ale siadasz z trudem cały czas.
Bo mówię ci, mam takie, płatami odrywam za każdym razem. Cienkie, ale płatami, nie?
Mhm.
I nie wiem co na to, jakąś maść bym musiał chyba kupić. W szpitalu mnie maścią smarowali, mi to wysuszyło, że właśnie te strupy, nie?
No może powoli jakoś dojdziesz do tego wszystkiego, no. Chciałoby się, żebyś no, znalazł się w takiej sytuacji, w jakiej jest irokez i tak wyglądał jak on.
Ale widzisz, tak.
Zadowolony, szczęśliwy, uśmiechnięty.
Jak mam jakiś problem ze zdrowiem, o tak jak teraz, to też jakiś plus, bo nie wszystko mogę i nie wszystko mogę szybko. Nie mogę siedzieć na kubeczku długo, bo boli mnie. Także pieniędzy dużo nie będę miał.
Bo nie możesz siedzieć, tak?
Tak, tak.
Nawet siedzieć nie możesz. <laughs> To może by jakoś zautomatyzować proces kubeczkowania.
Ale powiem ci, zauważyłem, ludzie, którzy nigdy mi nic nie dawali, nawet nie odpowiadali dzień dobry ani nic. Teraz, od tego momentu, jak wróciłem ze szpitala, zaczęli mi dawać monetę i to niemałą. I przede wszystkim nawet podchodzą i pytają o zdrowie. Widzą, że coś jest nie tak, nie?
No, rozumiem.
Cieszy mnie to, bo widzisz kogoś codziennie, a ten ktoś nawet dzień dobry ci nie odpowiada, wiesz. To widzisz, że ta osoba cię nie trawi, bo to mieszkaniec. A teraz nagle z tobą rozmawia?
Rozumiem. Ale ty wiesz, jak to zabrzmiało, Patryk, że nawet nie mam siły na kubeczku siedzieć.
No.
<laughs> Rozumiesz. Dlatego mówię, może by zautomatyzować proces i posadzić manekina przy kubeczku.
Nie, nie dałoby to nic.
Patryk, czy to jest tak, że ludzie w tej chwili dają ci więcej, bo jesteś w gorszym stanie?
Nie. A po drugie, tak jak mówię, wczoraj zarobiłem 23 euro chyba. Nie miałem siły, no.
23 euro to nie jest mało kasy. Rozumiem, że wedle twoich potrzeb to może być niezbyt dużo.
Ale i też nie siedziałem długo, bo zrobiłem co miałem, przyszłem tutaj, tu trochę się pokręciłem, żeby trochę pochodzić. Trochę posiedziałem pod dupę 5 kartonów. Także wiesz, no.
Tak sobie przypomniałem ten moment, kiedy ciebie dzisiaj zobaczyłem, jak leżałeś na betonie, no to też zdrowo na twoją pupę nie było.
No, ale masakra, nie? Masakra. Ja jak wstałem, to tak jakbym cię wcześniej pochlał, nie? A ja później patrzę, w ubanie jadę i patrzę, a co to takie zielone, wącha? A to babka, okazuje się, że ja chyba ze 20 papierosów spaliłem na wieczór z zielskiem.
A nie czułeś tego? Przecież to ma bardzo charakterystyczny...
Nie, bo nos mam zapchany i nie czułem.
Rozumiem. Patryk, zdrowia.
Dzięki.